Cóż tu się wydarzyło? Jest ogrodzona zieleń, ale mimo to jakoś powjeżdżali. Ale kurczę, kto by się spodziewał tutaj takich rzeczy. Słupek jakiś, tyczki, tasiemki. Jakiego trzeba mieć farta, żeby trafić na Z R I K dziarzy naprawiających płyty chodnikowe? Zajebiście. Zaraz zobaczymy, jak tam robota idzie. <laughs> Proszę bardzo, jak dzisiaj luksusowo. Nie no, jak dla mnie to moglibyście tam we wjeździe się przytulić i jak, tylko musielibyście mieć jakiś wózek i to tachać wszystko, nie?
No właśnie o to chodzi. Dlatego kurde staramy się, żeby... No. To są te osiem? To siedem. Siedem? To są stare, ale...
Mówi, to przyjadę tędy. To pani pierdolił mandat.
Za to, że tu chciała wjechać?
Za to, że chodnikiem by przyjechała.
No, bo mu, żeby dojechać do siebie, to musiałaby jechać po chodniku. To powiedzieli, że mandat jej dadzą sto pięćdziesiąt czy, czy, czy tysiąc pięćset, no, no, za to, że jechała po chodniku.
tysiąc pięćset jest dadzą. No. No.
No, bo tu jest teren, kawałek jest jej.
Proszę pana, to jest mój sklep.
No i tu... A, to pani.
No to jak mam przefrunąć?
To pani ma tam parking kawałek dalej.
No i żeby wjechać tam, to musiała jechać, bo tam samochody stały, musiała jechać po chodniku. To powiedzieli, że jak przejedzie po chodniku, to jej mandat wlepią.
No i wjechali.
Nie, nie przyjechała.
A. No cóż, no. Z drugiej strony po chodnikach się nie jeździ chyba.
Dokładnie.
Tu jak D D R-a zabezpieczyli. Elegancko. O.